Dobrze, dotarliśmy do East Nanjing Road, czyli wschodnia ulica Nankińska, która jest takim bardzo no, głównym deptakiem w Szanghaju. I ona właśnie prowadzi aż na Bund, czyli miejsce, które jest właściwie najbardziej znanym miejscem w, w mieście. Te z kolei budynki tutaj to była koncesja brytyjska, więc to też nie wygląda dokładnie tak jak e, wszystko w Chinach, tylko widać tutaj oczywiście te naleciałości kultury zachodniej. A no i co my tu mamy? Mamy tutaj butiki, sklepy, właściwie wszystko, co się kojarzy z handlem. Pierwsze domy handlowe tutaj przy tej ulicy otworzono już jeszcze w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku, więc to nie jest stosunkowo jakaś strasznie stara ulica, ale no na pewno jest jedną z głównych. Ona właśnie łączy Bund po jednej stronie z Placem Ludowym po drugiej, więc jest no bardzo tutaj zatłoczona. Zwłaszcza pierwszego października, jak teraz, kiedy jest święto narodowe i, no i ludzie nie pracują. Wszechobecna plątanina kabli nawet nie opuściła centrum Szanghaju, jak widać. A to jest właśnie uliczka Yuanmingyuan, która prowadzi właściwie równolegle do Bundu. I Bund jest właśnie od niej po wschodniej stronie i nad rzeką Huangpu. No a tutaj, tutaj na tej ulicy mamy też takie budynki w stylu bardziej brytyjskim, europejskim. Um, z cegły pobudowane. No a oto właśnie The Bund, to znaczy jestem na Bundzie, to, to te tereny tutaj po tej stronie rzeki, a tam po drugiej stronie rzeki Huangpu jest właśnie Pudong, czyli ta taka dzielnica, gdzie są te wszystkie najwyższe wieżowce w Szanghaju. No i właśnie to miejsce tutaj jest takim najbardziej rozpoznawalnym chyba punktem, najlepszy widok w Szanghaju i no tak naprawdę miejsce, którego nie można tutaj przegapić. Widzimy tutaj tą dziwną złoto-czerwoną wieżę, to jest właśnie wieża telewizyjno-radiowa, a po prawej stronie od niej jest druga, drugi największy na świecie budynek, czyli wieża szanghajska, Shanghai Tower. A tak mniej więcej wygląda samo centrum Bundu dnia pierwszego października, czyli pierwszego dnia no takich mini wakacji chińskich.
No jest tłoczno, chociaż może bez przesady. A tutaj natomiast po prawej stronie, to znaczy po mojej prawej, po waszej lewej są wszystkie właściwie ważne banki w Chinach. One tutaj mają swoje placówki, czy tam siedziby. No i ta okolica jest pewnie jedną z najdroższych, o ile nie najdroższą okolicą w Szanghaju do właśnie wynajęcia lokum. Te wszystkie banki tutaj, te budynki pochodzą z początku dwudziestego wieku, głównie z lat dwudziestych. A natomiast ta nowa okolica finansowa, tam Pudong, wszystko to tam powstało po tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym właśnie powstał taki plan zabudowy tej okolicy. No i z takiego właściwie mokradła, które tam było, gdzie były pola, jakieś takie małe budyneczki, teraz właśnie powstało największe centrum finansowe. Jedno z największych na świecie. Chociaż trzeba powiedzieć, że mi jakoś jednak chyba e, te hongkońskie wieżowce bardziej odpowiadają. Tam jest taki, takie ich nawalenie w jednym miejscu i no, większe wrażenie to robi. Ale no to tutaj to na pewno jest też jeden z najbardziej takich, um, no, z najlepszych widoków w Chinach. Z tych czasów kolonialnych mamy nawet latarnię morską. Tutaj sobie stateczki musiały zapływać do portu i przywozić jakieś towary właśnie dla tych Brytyjczyków. Dobra, Bund zakończony. Wracamy teraz z powrotem East Nanjing Road i idziemy w kierunku Placu Ludowego, na którym to są dwa chyba najlepsze muzea w Szanghaju. Jedno z nich to jest właśnie Muzeum Szanghaju, do którego chyba wejdziemy do środka. A teraz jestem w takiej uliczce bocznej, właściwie odchodzącej od East Nanjing Road i tutaj widzimy taką bardziej tradycyjną zabudowę i no i właściwie tak, tak, tak staro tutaj jest, tak trochę, no może brudno, może brudno to nie, ale tak trochę chaotycznie. I to stoi w takiej bardzo, no, rzucającej się w oczy opozycji do tego, co jest jakieś, no, piętnaście metrów stąd, na tej głównej ulicy. A tutaj wydaje się, że na środku deptaka jest ulica, którą właściwie samochody przejeżdżają. Goście tutaj gwiżdżą non-stop na ludzi, którzy nie słuchają się świateł i przechodzą, gdy nie trzeba. Jaki ogromny termometr tutaj jest, właśnie pokazuje nam, że teraz jest dwadzieścia pięć stopni Celsjusza. Kolejka ludzi tutaj jest do Muzeum Szanghajskiego. Trochę sporawa się wydaje.
No i kolejka poszła co dosyć szybko, bo ja tylko czterdzieści minut i jesteśmy w środku, więc nie jest najgorzej. Na ulotce czcionka Comic Sans widzę. Pełny profesjonalizm, nie? No i koniec już muzeum, jestem za wyjściem na Placu Ludowym. Właśnie to jest Plac Ludowy. A jeśli chodzi o muzeum, to w sumie nie robi jakiegoś specjalnego wrażenia. A w porównaniu na przykład do Nankińskiego, no to jest po prostu biednie. No ale cóż, Szanghaj w sumie nie słynie z historii, więc czego się spodziewać. A teraz trzeba powoli już się kierować w stronę uliczki z jedzeniem. Jest tam kilka restauracji z pierogami. Pierogi są tutaj bardzo słynne w Szanghaju i podobno kolejki do nich są ogromne, więc zobaczymy, jak jest dzisiaj. Dobra, pierogi zjedzone. W ogóle ta restauracja nazywa się Yang's Dumplings. I to jest ta sama, którą znalazłem wtedy w Nankinie i mi się bardzo podobała, więc jeszcze raz tutaj wpadłem. A teraz pora iść dalej na autobus, a autobusem w kolejne miejsce. Jesteśmy już w młynie. Jedno okrążenie chyba będzie trwało z jakieś dziesięć piętnaście minut. Młyn w ogóle, co ciekawe, jest zlokalizowany na dachu galerii handlowej, na chyba szóstym piętrze. I wstęp tutaj kosztuje osiemdziesiąt juanów.
Można jeszcze też sobie wejść tutaj na dach galerii i zobaczyć, jak ten cały młyn wygląda właśnie z dachu. Tam się jedzie na samą górę, robi się kółeczko, zjeżdża się w dół. No w sumie jest to jakiś dobry pomysł na położenie diabelskiego młyna, bo mimo że on nie jest jakiś strasznie wysoki, no to to jakoś dodaje wysokości, że jest tutaj aż na tym szóstym piętrze, czy tam na dachu. Tutaj jest świetnie pomyślane przejście dla pieszych przez skrzyżowanie, bo ono jest tak podniesione i tutaj piesi mogą tak wokoło całego skrzyżowania sobie chodzić. Fajnie tutaj było po prostu wejść nawet na górę, zobaczyć, jak to wygląda. No nie wiem, czy to jakoś usprawnia ruch dla samochodów, może troszkę. No i za nami tutaj jest też ta galeria handlowa Joy City wraz z tym diabelskim młynem. Tutaj z tej strony natomiast są jakieś takie wykopki, wyburzyli tutaj chyba jakieś stare osiedle bloków czy domków. No i pewnie postawią jakieś nowoczesne. Teraz w końcu można poczuć, że to jest pierwszy dzień świąt, pierwszy dzień października w Chinach. Ludzi tyle, że ledwo się da iść tymi chodnikami, a piesi blokują całe ulice, jak przechodzą. Przyjechaliśmy tutaj znowu, aby właśnie udać się na rejs. Rejs taki po rzece Huangpu. Taki rejs trwa właśnie pięćdziesiąt minut. Wchodzi się na niego właśnie od strony Bundu. I tam są takie stateczki zaparkowane, bilety się kupuje, sto dwadzieścia juanów za jeden rejs. No i, no i się płynie. Można tutaj zobaczyć ładne widoki po obu stronach.
No i już po całym rejsie nie trwał tak naprawdę pięćdziesiąt minut, a tylko czterdzieści cztery. A no i jako że już jest tu prawie dwudziesta pierwsza, więc no cóż, trzeba kończyć powoli, wracać do hotelu i szykować się na kolejny dzień, bo jeszcze trochę dni tutaj zostało w okolicy Szanghaju. Um, no więc to na dzisiaj wszystko. Dzięki i cześć! A co tutaj w ogóle się dzieje na East Nanjing Road? Końcówka tej drogi tam przy Bundzie jest w ogóle całkiem zakorkowana przez ludzi. Tam jest w ogóle ruch jednostronny wprowadzony z każdej strony. To znaczy idąc po prawej nie da się iść tak jakby w stronę Bundu. I, a, no i odwrotnie, idąc tutaj po lewej stronie nie da się dojść do Placu Ludowego. No ale to wszystko przez to, że oczywiście tu święta i że tutaj tyle ludzi jest teraz na ulicy, że to chyba w milionach można policzyć. Ale policjantów też tutaj są dosłownie no dziesiątki tysięcy i w sumie nieźle tym całym ruchem sterują.